Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Sara Banaś-Wawrzynek, dzień dobry, witam serdecznie w programie Tylko Sport, a dzisiaj ze mną w studio wyjątkowi goście reprezentujący grupę Voltage z Bobrownik Wielkich, zdobywczynie złotego medalu na Mistrzostwach Europy w cheerleadingu w kategorii akrobatycznej. Dzień dobry, drogie panie.
Dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dobry.
Gościmy dzisiaj panią trener Agnieszkę Wlezień, Patrycję Miterę
Dzień dobry.
Dzień dobry.
oraz Olgę Mikowską.
Dzień dobry.
Drogie Panie, na początku naszej rozmowy chciałabym serdecznie pogratulować tego ogromnego sukcesu. Zapewne sukces ten okupiony był wieloma litrami potu wylanego na sali treningowej i wieloma wyrzeczeniami. Zatem jak wyglądały przygotowania do tych mistrzostw, pani trener?
Tak, nasz zwykły czas treningowy to są trzy godziny treningów w ciągu tygodnia, natomiast teraz to były już cztery czy pięć treningów tygodniowo. Bardzo dużo wysiłku to nas wymagało, zarówno psychicznego, jak i fizycznego, i wytrzymałościowego, ale no, dałyśmy z siebie wszystko, żeby przygotować się do tego wydarzenia jak najlepiej.
Dziewczyny, było sporo stresu?
Było sporo stresu, tym bardziej na dzień przed zawodami.
A powiedzcie mi, czy ten cykl treningowy to jest faktycznie taki morderczy cykl przygotowań? Czy faktycznie czułyście oddech pani trener na plecach? Czy było ciężko?
Było ciężko, no tak jak pani trener powiedziała, zwiększyła nam się ilość treningów. E, Były to treningi na przykład poniedziałek, wtorek, środa pod rząd. No to ciężko i fizycznie, i psychicznie, bo tutaj zaraz zawody tuż za nami, także ciężko.
I jeszcze pogodzić ze szkołą, prawda, z innymi obowiązkami,
Dokładnie.
Tak, tak.
więc był to na pewno wymagający okres.
Tak.
Ale to nie jest wasz pierwszy start na arenie międzynarodowej. Dwa lata temu zespół wywalczył drugie miejsce w Grecji. Zatem ja chciałabym zapytać was, drogie panie, czy po tamtych zawodach czułyście taki niedosyt, tym bardziej, że o wygranej zadecydował zaledwie jeden punkt, czy jak gdyby zamknęłyście tamten rozdział i ze spokojną głową podeszłyście do kolejnych zawodów? Pani trener? <laughs> Czy nie da się zapomnieć tego jednego punktu?
Nie, no zawsze jest ten niedosyt, tak, ale no to był nie nasz dzień wtedy. E, dałyśmy z siebie wszystko, ale drobne potknięcia zadecydowały o tym, że drużyna była inna, lepsza od nas. Ale to zam-, zamknęliśmy i tak byliśmy zadowolone z naszego, naszego wyniku i stwierdziłyśmy, że spróbujemy jeszcze raz.
Dziewczyny, ale nie da się wykluczyć tego, tej duszy sportowca i na pewno apetyt na zwycięstwo był ogromny, tak?
Tak, tak. Lubimy rywalizację i lubimy się pokazywać przed ludźmi.
A co dla Was oznacza taki wyjazd na zawody na arenie międzynarodowej? Czy podchodzicie do tego zupełnie tak jak do turniejów rozgrywanych tutaj na terenie kraju, czy jednak czujecie tą presję i delikatny stres wynikający z tego, że to jednak najlepsze drużyny z Europy pojawiają się właśnie w tych zawodach?
Znaczy presja jest i tu, i tu, e, zarówno na zawodach tutaj w Polsce, jak i na międzynarodowych, no ale międzynarodowych odczuwa się tą presję bardziej.
Właśnie, ale poza ekscytacją, radością ze zdobytego tytułu nie brakowało także chwil grozy. Myślę, że bez wahania można to nazwać w ten sposób, ponieważ jedna z waszych zawodniczek tuż przed startem w mistrzostwach, a właściwie już na samych zawodach, uległa poważnej kontuzji. Jak poradziłyście sobie z tym naprawdę wymagającym zadaniem, bo myślę, że stresu było sporo.
Oj tak, stresu było bardzo dużo, zarówno to, że bałyśmy się o zdrowie po prostu naszej zawodniczki, żeby nic tam się wielkiego nie stało. Natomiast ta kontuzja była na tyle poważna, że wyeliminowała ją w ogóle z możliwości wzięcia udziału, więc na szybko szukałyśmy innej możliwej zawodniczki, która przyjechała z kadrą Polski, a że było nas ponad trzysta zawodników w różnych konkurencjach, więc z zaprzyjaźnionym klubem Axel Jagiellonka z Warszawy zrobiłyśmy transfer, jedna zawodniczka przyszła do nas, nauczyła się dwa treningi układu i wystąpiła z nami.
I zdobyłyście tytuł mistrzowski, <laughs> więc w zasadzie pomimo tej trudnej, nerwowej atmosfery udało się wypracować to, co najważniejsze, czyli sięgnąć po złoto.
Tak.
Ale dziewczyny, jak wy odebrałyście tą wiadomość, bo jednak morale całej drużyny na pewno, na pewno nieco spadły i wkradła się ta nerwowość i, i ten niepokój, bo ciężko pracowałyście jako cała ekipa na osiągnięcie sukcesu i na to, żeby się zaprezentować z jak najlepszej strony.
No tak, jak otrzymałyśmy od pani Agnieszki wiadomość, że musimy zmienić układ, to cały zespół zamarł. Nie brakowało łez oczywiście, ale musieliśmy się wziąć w garść i zmienić układ. I później na szczęście znalazło się zastępstwo, więc dałyśmy sobie radę.
No właśnie, ale to zastępstwo, jak pani trener wspomniała, to było zbawienne, bo jednak nie zachwiało waszej formy na arenie międzynarodowej, a udało wam się sięgnąć po najwyższe laury, więc ja bym chciała jeszcze zapytać o to, jak tamta koleżanka się odnalazła w waszej ekipie.
Tak.
Czy profesjonalnie w pełni przystąpiła do zadania, czy, czy nie brakowało jeszcze jakichś dodatkowych e, animozji, że, że tak powiem, związanych z tą sytuacją?
Znaczy znałyśmy się już z nią wcześniej, no w zasadzie dostała dwadzieścia cztery godziny na uczenie się układu.
Tak.
Była w wielkim szoku, nie spodziewała się, bo ona przyjechała jako trener tam. Nie była w ogóle nastawiona na zawody, nie miała ze sobą nic, stroju, ani butów.
Tak.
Wszystko musiała pożyczać, ale dałyśmy radę.
Właśnie, a jeżeli miałybyście Panie jeszcze opowiedzieć, jak wygląda układ, który prezentowałyście w trakcie tych zawodów, z czego się składa, z jakich elementów? No wiem, że to konkurencja akrobatyczna. Ile trwa Wasz pokaz i w ogóle jak, jak też przygotowujecie się do niego, ale też pod takim kątem czysto fizycznym, bo na pewno tutaj ta, ten aspekt właśnie siły i motoryki ma ogromne znaczenie.
Nasz układ trwa dwa, dwie minuty piętnaście, składa się z części cheerowej, z podnoszeń, czyli stantów, gdzie cztery osoby podnoszą jedną osobę, tak zwanego flyera, który wykonuje ewolucję w powietrzu, Oraz piramid, czyli połączenia stantów oraz akrobatyki sportowej i gimnastyki.
Drogie Panie, chciałabym Was zapytać o to, jak wygląda otoczka tych zawodów. Spotyka się tam wielu uczestników z całej Europy, ale jest też na pewno czas na integrację, na to, żeby pobyć ze sobą. A czy był czas na zwiedzanie?
No, atmosfera na takich zawodach jest przesuper. Każdy się wspiera, każdy ze sobą rozmawia, robił ze sobą zdjęcia. E, Także po zawodach e, była taka wymiana kulturowa, gdzie każdy zawodnik przywiózł coś ze sobą ze swojego kraju i rozdawaliśmy sobie na przykład przypinki, jakieś koszulki, breloczki, wszystko ze swojego kraju, więc to było naprawdę super. No i po zawodach oczywiście był czas na zwiedzanie.
W trakcie zawodów obowiązuje też taka tradycja, że każde drużyny przywożą ze sobą spinacze e, zrobione przez siebie z takimi motywacyjnymi e, cytatami i po prostu przypinamy je sobie nawzajem, tak żeby druga osoba nie była tego świadoma.
Tak.
Są to takie piękne zwyczaje, prawda,
Tak to znienacka.
Tak.
które też sprawiają, że ta cała społeczność turniejowa gdzieś się ze sobą zżywa.
Mhm.
Czy udało się Wam nawiązać takie kontakty, które do dnia dzisiejszego kontynuujecie, takie znajomości?
Tak. Czasami tak, ale y,
Czasem.
Czasem tak.
jest też dużo takich mm, zawodników z wyższej półki, że tak można powiedzieć, level premier, czyli level szósty, którzy są no, idolami już y, i zdobycie autografu, czy zrobienie sobie zdjęcia, a już w ogóle spełnienie marzeń, zrobienie stanty z takim zawodnikiem.
Tak.
E, więc e, dziewczyny nasze też dużo chciały <laughs> upolować, <laughs> że można powiedzieć.
Ale to świetna okazja, prawda? Bo na co dzień nie ma takiej możliwości, żeby spotkać się z wielkimi postaciami tej dyscypliny sportowej, prawda?
Tak, nie ma. Dokładnie tak. Tak, to mamy, tak jak każdy sportowcy, jedni są bardziej sławni, tak, inni troszeczkę mniej, ale no, gdzieś tam dążymy do tego, do swojego ideału, tego wymarzonego, którym właśnie są zespoły tej najwyższej półki światowej.
Dziewczyny, a ja jeszcze pozwolę sobie zapytać Was o to, jak wyglądały w ogóle Wasze pierwsze kroki w tej dyscyplinie sportowej. Czy Wy od razu wiedziałyście, że to jest to, czy przeszłyście przez jakieś inne dyscypliny i na końcu dopiero pojawiła się właśnie akrobatyka?
O matko. Cheerleading jest moją pierwszą dyscypliną, którą uprawiałam i tak naprawdę od razu wiedziałam, że to jest to, bo bardzo długo się chciałam zapisać do pani Agnieszki, ale nie było mi dane.
Tak dość długo zwlekała.
<laughs> Tak, tak, dość długo. No ale jestem i...
Ale jak się okazało, bardzo wartościowa zawodniczka, która...
Tak, nie wierzyła w siebie po prostu.
Tak, no.
A jak wyglądało to z Twojej perspektywy?
Znaczy u mnie sport gdzieś tam się przewijał zawsze w życiu, e, no ale finalnie trafiłam do pani Agnieszki. E, jestem już tutaj prawie dziesięć lat, razem z panią Agnieszką trenuję i jakoś to idzie do przodu.
To może takie nieco podchwytliwe pytanie. Jaką trenerką jest Pani Agnieszka?
O
O.
No.
matko!
<laughs> No.
<laughs> To pytanie zawsze budzi sporo kontrowersji.
To ja nie będę słuchać.
Nie no, każdy, każdy by chciał mieć takiego trenera, naprawdę.
Nie najlepszą.
Pani trener, to chyba dla Pani najlepsze podsumowanie pracy, bo jeżeli ta praca cieszy się takim zaufaniem i taką laurką, to myślę, że to jest spełnienie dla, dla każdej osoby piastującej stanowisko trenerskie, prawda?
Tak. Zawsze e, miło mi słyszeć, jak mówią, e, że jestem najlepszym trenerem ze wszystkich <laughs> trenerów.
Tym bardziej, że jest to trudna dyscyplina sportowa. Tutaj też trzeba mieć na uwadze to, że poza ciężkim tempem treningów codziennych też trzeba mieć poukładaną głowę, żeby nie zrezygnować, prawda, w pewnym momencie, po prostu nie poddać się, jeżeli chodzi o samą siłę, prawda?
Jest trudna. Mhm. Tak, tak. No jednocześnie muszę być i trenerem, i psychologiem, trochę mamą, trochę katem. <laughs>
<laughs> No właśnie, jak to jest ogarnąć tak dużą grupę kobiet? <laughs>
Fryzjerem, makijażystką, już to ze mnie zeszło, one to robią. <laughs>
To już ten wiek, że nie trzeba pomocy w tym zakresie, prawda?
Tu już nie, tu już te najstarsze zespoły już się same ogarniają, więc to, to już zeszło z moich barków, ale no tak, jednak taki robot wielofunkcyjny ten trener musi być.
To teraz przewrotne pytanie. To pani trener, co pani daje ta praca? Czego pani się uczy?
Satysfakcja ogromną.
Bo to jednak lata doświadczeń, praca z różnymi osobowościami, z różnymi charakterami i różne wyzwania codzienne, prawda?
Mhm. O tak, zdecydowanie. Ja nigdy nie wiem, idę na trening i nie wiem, co się stanie, tak?
My dajemy dużo wyzwań.
Czyli typowe, czyli typowe kobiety, rozumiem, tak?
Oj, tak, zespół juniorski jest bardzo specyficznym zespołem, gdzie dziewczyny wchodzą w okres dojrzewania, więc te hormony jednak dużo dają. I czasem mamy różne konflikty, ale były nieraz takie przypadki, że pani co, ale ja byłam głupia w tamtym roku.
<laughs> Czyli jednak po czasie przychodzą odpowiednie przemyślenia, prawda?
<laughs> Ale, ale dojrzałam. Tak, tak, po roku na przykład totalnie zmienia się człowiek, jego myślenie, a, a naprawdę dawał w kość na przykład w zeszłym. Ale tak, to są ciekawe doświadczenia, ale no, tak jak mówię, trzeba być i psychologiem, i trochę takim mentorem, e, i trenerem, i wiedzieć, kiedy przycisnąć, kiedy odpuścić, kiedy pogłaskać, a kiedy dać kopniaka.
A to chyba też jest taki bardzo wymagający aspekt tej pracy, prawda? Żeby pogodzić te wszystkie zadania i jeszcze czuwać nad tymi aspektami typowo fizycznymi i technicznymi, prawda?
Tak. No dokładnie.
Dziewczyny, a ja chciałabym Was zapytać o to, jakie cechy w Was wyzwolił ten sport. Czego się nauczyłyście o sobie? Co możecie powiedzieć, że ten sport w Was zmienił? Jeżeli chodzi o Wasz charakter, o Wasze podejście do życia.
Na pewno więcej pewności siebie.
Tak, tak, też chciałam to powiedzieć.
Bardzo dużo.
<laughs>
A pod względem takim fizycznym uwierzyłyście siebie jakby w swoje możliwości e, waszego ciała, ponieważ to jest też bardzo ważny aspekt, prawda?
Tak.
Że człowiek tak naprawdę przystępując do treningów na początku nie zdaje sobie sprawy z tego, że tak można wiele z siebie wycisnąć, prawda?
Tak.
Tak.
Zgodzicie się chyba ze mną.
Takie łamanie barier na pewno. Duże postępy.
A co jest największym wyzwaniem w tym sporcie dla Was?
E, psychika.
Myślę, że psychika. To, że jak coś nie idzie, to trzeba się wziąć i
Psychika tutaj jest, tak, coś nie idzie, jakieś elementy, albo przed zrobieniem jakiegoś trudniejszego elementu, to nie to, że bardziej nie damy rady fizycznie tego zrobić, tylko właśnie bardziej mentalnie.
tak.
A jak radzicie, radzicie sobie z tego typu problemami?
No, w zespole się bardzo wspieramy, więc jesteśmy razem w tym. No i jakoś działamy, idziemy i po prostu robimy.
Czyli idzie to wszystko do przodu, pani trener, jak rozumiem, w tym babskim gronie, pełnym rozmów, pełnym inspiracji, pełnym pewnie różnych problemów i też idziecie do przodu, jeżeli chodzi o kolejne turnieje, bo plany są naprawdę bardzo zacne.
Idzie, idzie.
Pani trener, jak to będzie wyglądało?
<laughs> Tak, w tym roku oprócz tego, że zdobyłyśmy nominację na Mistrzostwa Europy, to również zdobyłyśmy nominację na Mistrzostwa Świata już w kolejnym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Czy pojedziemy? Czas pokaże. Wiemy, że dużo to wymaga nie tylko pracy, ale nakładów finansowych, z którymi jest no, coraz ciężej z roku na rok zdobyć fundusze na takie wyjazdy, a to jest bardzo droga impreza.
Ale trwa zbiórka, do której
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale będziemy zakładać.
będziecie w planach. Rozumiem, że jest zbiórka, która pozwoli Wam na zgromadzenie funduszy i, i na spełnienie marzeń, prawda?
Tak. Tak.
Bo ten wyjazd jednak to jest dla Was spełnienie oczekiwań zarówno Waszych, jak i pewnie, jak i pewnie rodziców, kibiców, którzy mocno Was na co dzień wspierają. A jak duże to są koszty? Bo pewnie nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, że to są ogromne sumy, aby cały zespół mógł pojechać, aby mógł tam pewnie też zakwaterować się na odpowiedni okres czasu.
Mhm, ogromne. Mhm.
Same przeloty dla całej drużyny to pewnie również ogromne.
Tak, to jest mm, ogromne pieniądze.
Dlatego o jakich kwotach mówimy, jeżeli możemy powiedzieć?
E, oczywiście, mniej więcej orientacyjny koszt wyjazdu jednego zawodnika na Mistrzostwa Świata to jest około piętnastu tysięcy.
Także jest, jest to spory wydatek.
Bardzo duży.
Szanowni Państwo, dlatego my też zachęcamy do tego, abyście śledzili media społecznościowe zespołu, bo tam w najbliższym czasie na pewno pojawi się link do zbiórki i myślę, że takie talenty warto wspierać, jestem o tym przekonana. Drogie Panie, ja życzę Wam cały czas niegasnącej pasji do tego, co robicie, dobrej energii i trochę pokonywania swoich e, jakichś słabości. Pokazujecie, że robicie to wspaniale, że potencjał jest ogromny, a przede wszystkim, że warto wierzyć w marzenia.
O tak.
Bardzo dziękuję Wam za rozmowę, życzę powodzenia i mam nadzieję, że widzimy się tutaj tuż po Mistrzostwach Świata.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
A Państwa zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka naszego programu Tylko Sport.
Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.